Do P W I K u zadzwonić, a my na pewno na tyle, na ile będziemy mogli, po prostu postaramy się tutaj coś.
No właśnie, wie pan, bo chodzi o informację. Jak, jak pan mówił, że pan wysłał informację do, do Urzędu Gminy o tych szczurach, że coś się dzieje, to do sołtysa to nie dotarło. A informacje o tych zwierzakach, które tam wypłoszone z tego kanału, przy kanale naturalne siedlisko,
To znaczy, no, yy, no na my mo, mo, możemy,
to one się tego, no ja rozumiem, że to no jest fakt, że się pokazały, mieszkańcy skaczą i tak dalej, ale ta informacja nie dostała, nie dotarła zwrotnie do nas. Ja nie mogłem mieszkańców poinformować, czy się coś dzieje z tymi szczurami, czy, czy nie, bo nie miałem takiej informacji. Także bym prosił, prosił ewentualnie wtedy może do sołtysa, jeżeli są jakieś, jakieś zgłaszane problemy, czy mieszkańcy, czy to sołtys zgłasza, bo zbiera od mieszkańców problemy i różne, różne uwagi, obawy i wątpliwości, jak, jak miesz- mają mieszkańcy. I wtedy na bieżąco ja przekazuję ludziom i wtedy mieszkańcy się uspokoją, bo, bo wiedzą, no, robi się tak, dobrze, taki czas, taki czas, coś w tym działaniu, a, a, a oficjalne spotkania, no to wiadomo, to się czeka, bo to ktoś nie ma czasu i tak dalej.
To nie jest duży koszt tej deratacji, czy można było z Państwa strony przykładowo liczyć ewentualnie, żeby tutaj ze względu na te prace, które mogły te siedliska w jakiś sposób naruszyć, to żeby taką deratację przeprowadzić.
Także
To nie są jakieś duże pieniądze.
to znaczy my możemy to przeprowadzić tylko w zakresie naszej kanalizacji sanitarnej, tak? No bo zgodnie z prawem nie możemy żadnych tutaj rozkładać yy, trutek na terenach yy, prywatnych nieruchomości, bo tak naprawdę to tylko właściciele nieruchomości mogą coś takiego sobie rozłożyć, więc my oczywiście w kanałach no możemy, yy, aczkolwiek powiem tak, no boję się, że to nie są, bo ja wiem, że wszyscy są przekonani, że szczury żyją w kanalizacji, no i, a to jest, to jest kompletna nieprawda.
no wiadomo, no. No ale tak, no.
Co miałby robić szczur w kanalizacji? No to są zwierzęta, które mają zazwyczaj w gruncie nory, kopią i są tam, gdzie jest, no jak Państwo tutaj żyjecie, to pewnie wiecie, że zawsze w oborach, nie w oborach były szczury, no bo one tam mają jedzenie, a nie w kanalizacji. Ja wiem, że w filmach zawsze szczurki pływają w kanalizacji, ale generalnie u nas szczurów jako takich nie ma. No nie wiem z jakiego powodu no, się pojawiły, bo...
Znaczy, drodzy Państwo, jakbym mógł tu w tej kwestii, bo ja zdaję sobie sprawę, również pochodzę z gospodarstwa rolnego i wiem, że te szczury, myszy znajdują się. Jest jedna zasada. Gdzie są szczury, nie ma myszy i odwrotnie.
Zgadza się.
Jest taka zasada, ale tu chodzi o coś innego. Po prostu ilość tej zwierzyny po prostu wzrosła. Ilość po prostu, tak, tego wszystkiego po prostu wzrosło.
Tych dziur, tych dziur wzdłuż kanału naprawdę jest dużo.
Ja rozumiem, że tutaj jakby po Państwa stronie jest ewentualnie tylko i wyłącznie możliwość na własnym, powiedzmy, terenie prowadzenia tego typu prac, ale czy nie byłaby, nie, by, nie istniałaby, powiedzmy, jakaś możliwość tutaj powiedzmy przekazania powiedzmy trutek, czegokolwiek jakby mieszkańcom, żeby tym właścicielom, czy żeby oni to w własnym zakresie przeprowadzili na własnym terenie. Jakby tutaj w ten sposób wesprzeć mieszkańców, żeby była po prostu istniała możliwość.
No to jest problem, jeżeli chodzi o przepisy, tak, z, z rozdawaniem trutek.
Znaczy zdaję
<laughs> Gdyby cokolwiek się wydarzyło, no to, to, to przedsiębiorstwo miałoby duże problemy. Sami Państwo wiecie, jak to niedawno w telewizji tam prawie cała rodzina się zatruła, tak? Bo ktoś tam rozłożył.
Ale przecież są takie trutki, które nie szkodzą zwierzętom.
To...
Można wrzucać w te dziury, bo tych dziur tam jest naprawdę dużo.
Panie dyrektorze,
Wystarczy się z- przejść wzdłuż tego kanału i zobaczyć, ile jest tych dziur.
Panie dyrektorze, może niewłaściwie został opracowany raport, może wystarczy powiadomić Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, po prostu instytucje odpowiednie, żeby przeanalizować te kwestie wszystkie po prostu i w ten czas zastanowić się nad tym, czy te prace, które wy prowadzicie, miały wpływ na to, że te siedliska, czy po prostu jakby te zwierzęta, które, jeśli tu mieszkańcy twierdzą, że mają nory, że one po prostu się przedostały. Może to jest dobra droga, jeśli Państwo nie widzicie, po prostu, żeby inne instytucje, żeby dały Wam podkładkę, żebyście mogli po prostu jakby to, co jest w wyniku oddziaływania inwestycji, po prostu starać się też wziąć pod, pod wzgląd.
No mówię, no ze, z naszej strony możemy te trutki gdzieś tam porozkładać, tak jak deklarowaliśmy, w naszej, w naszej kanalizacji i to jest jakby tutaj bezpieczne, tak? Yy, czy to przyniesie jakiś skutek, nie wiem, tak? Możemy, możemy to zrobić. Yy, nie wiemy też, skąd ta ilość szczurów, no bo przy tych robotach jakiś tutaj nie, nie, nie zauważyliśmy. Może na początku się przyglądaliśmy, ale jak przyszedł ten sygnał, to już wszyscy się teraz przyglądają i szukają tego szczura. No ich tam po prostu, no, według naszej wiedzy nie ma, więc no, trudno nam się...
Bo uciekły, no to trudno je dostrzec.
<laughs> No ale były, zostałyby nory.
Przez te dziury.
Yy, więc z
No ale przepra-
Jakby w zaczęli łazić, to uciekli.
drugiej strony szczury też, jeżeli to są szczury, bo nie wiem, yy, czy...
Są szczury.
Bo one generalnie no, raczej trzymają się, tak jak i w mieście, one trzymają się siedlisk ludzkich, bo tam mają, tu jest w ogóle płynie ściek oczyszczony, więc w ogóle nie ma o czym,
Nawet koty przynoszą szczury i Po ulicy. Na ulicę.
Nie ma nic, nic tam nie płynie.
nie miałyby praktycznie pożywienia, tak?
Pożywienia.
No bo jeszcze przy, powiedzmy w takiej tam kanalizacji yy, w mieście, no to, to, to oczywiście coś tam może w tym ścieku płynąć, aczkolwiek szczur i tak tego w ten sposób tam
W mieście.
Tak.
nie korzysta. On się zawsze trzyma w mieście, no to zawsze są śmietniki, dworce. Państwo widzieliście, jak była powódź we Wrocławiu, jak tam No bo one muszą mieć po prostu pokarm, tak?
Tak, ale przy ciekach wodnych, wie pan, y, y, trzymają się i ale powiem panu, bo wy prowadzicie pracę po prostu jakby między brusami, a one mają nory po prostu w
Gdzieś.
Na zewnątrz.
tych tak zwanych nasypach i w ten czas trudno jest jakby dostrzec po prostu, tak, przez pracowników, no bo oni są w korycie generalnie rzecz biorąc, tak, i teraz poprzez te drgania, ten hałas, te dźwięki, być może one po prostu mając te siedliska w tym nasypie, wie pan, w tym piasku, tam gdzie są dobre uwarunkowania, one po prostu się stamtąd mogły przenieść. I jest takie po prostu, bo i w ten czas pracownicy tego mogą nie dostrzec. I dlatego warto byłoby to ocenić, jeśli Państwo mówią, że są nory po prostu w tych nasypach, no to w ten czas by warto było ocenić, czy te siedliska były, czy nie i w związku z tymi pracami, oddziaływaniem, drganiami, hałasem, czy mogło być ryzyko, że po prostu one się przeniosły bardziej w zabudowanie. I to proszę wziąć ewentualnie pod uwagę, nie?
No dobrze, myślę, myślę, że
Jeśli mogę, panie sołtysie, yy, od razu korzystając z państwa obecności, chciałbym zapytać, na jakim etapie jest projektowanie dalszego etapu.
tak.
No, uzgodnień, dokumentacja projektu.
Na etapie uzgodnień. Dostaliśmy pierwszą wersję taką do zaopiniowania, wariantową, bo jest kilka wariantów, jeżeli chodzi o rozwiązania tam tego dalszego odcinka. Jeszcze nie ma tutaj decyzji, który wariant wybierzemy. Ale to są rozwiązania tylko stricte...
Tej, w tej samej technologii, która...
Nie, nie, właśnie to jest kilka wariantów zmiany i konstrukcji, i, i rury, i wykonania, także tutaj analizujemy, który wariant jest najbardziej optymalny.
Okej, było to właśnie tam, już pamiętam, że gdzieś kiedyś to zgłaszałem, e, czy ewentualnie na tych następnych odcinkach byłaby możliwość jakoś tak umieszczenia tej rury, żeby tam jednak była przestrzeń, e, żeby to może ta rura się znajdowała na jakichś stelażach, na jakiejś konstrukcji, żeby umożliwić tym wodom opadowym spływającym z tych pól na przykład jeszcze płynąć pod tą rurą, tak idąc mniej więcej w tym projekcie, który był kiedyś tam dziesięć lat temu, że ta woda miała między tymi kamieniami przepływać.
Znaczy, jak pan zwrócił uwagę, ten dalszy odcinek jest troszkę inaczej, bo on idzie w nasypie, on nie, nie idzie w terenie, na poziomie terenu, tak jak te, ten pierwszy odcinek, on idzie na nasypie, więc te wody gruntowe pod nasypem i tak i tak się przemieszczają i my nie...
No nie, bo są brusy, także się nie przemieszczają, bo jest przeszkoda.
Są brusy, więc
I są iły, i są inne, ale to jest temat na inną dyskusję.
Ale my idziemy na nasypie i tu mówię, tutaj już projektanci to analizują.
To znaczy, no zawsze, jeżeli Państwo gdzieś tam od, y, są jakieś, bo wiem, że przecież tam są jakieś przepusty, nawet na dzisiaj były,
Nie ingerujemy.
Jeden, sprawny.
no, no tak, reszta jest gdzieś tam, zgadza się.
Na kilka.
Więc też tam na tamtym terenie, jeżeli, jeżeli będziecie Państwo widzieli taką potrzebę wykonania jakiegoś takiego dodatkowego, powiedzmy, przepustu, to, to, to po prostu to zrobimy, bo raczej takiego, powiedzmy, przepływu przez brusy, no tutaj jeżeli jest, to ta woda infiltruje pod, tak, no bo to tutaj też ta konstrukcja, też trzeba powiedzieć, że oczywiście to jest zabite brusami, ale pierwotnie ten kanał, ja zawsze będę go nazywał młyński, no bo on szedł na sypie, nie miał żadnych brusów, tylko tam jest taka, taka, no tutaj pewnie pan będzie lepiej wiedział, jak takie konstrukcje są wykonywane. W różnego rodzaju warstwy gliny, nie gliny, tam.
Znaczy nie mamy do końca wiedzy, bo to były początki osiemnastego wieku, kiedy tą rzekę wyprostowano, no bo żadna rzeka w naturze nie płynie tak pod sznurek, tak?
No takie mapy mamy.
To już jest konstrukcja techniczna, ale wykonana no, bardzo starymi metodami. Na pewno nie brusy, bo wtedy nie istniały, natomiast no to by trzeba zrobić przekop i zobaczyć, co tam jest, jak to było pierwotnie, ale nie ma większego znaczenia, bo potem jak już ta oczyszczalnia była budowana i przechwyca-, przechwycono koryto rzeki Zagórskiej Strugi na kanał zrzutowy, no to wykonano jakieś prace techniczne i na to dokumentacja jest.
Nie, nie, no oczywiście. Zgadza się.
A co było wcześniej, no nie ma na dzisiaj większego znaczenia, nam tutaj historycy mogą dowodzić.
Ale też można...
Ale powtarzam, ten prosty kanał to nie było naturalne koryto, to też już była jakaś budowla hydrotechniczna, tylko wykonana na początkach osiemnastego wieku, może nawet z końcem siedemnastego, tam się historycy w Rumi. Każdy ma swoje zdanie, tak, a prawda gdzieś, gdzieś tam pewnie po środku leży. Zresztą też nie był to proces, że tak jeden rok czy dwa, to na pewno też się przez dziesięciolecia działo.
No,
Pierwo-, pierwotnie Kazimierz, to ta wyższa część Kazimierza przylegała do terenów podmokłych bagien, niemożliwych do przejścia, tutaj nawet łodzie dopływały. Po stronie Rumi, tam gdzie jest teraz ulica Kazimierska pod kątem prostym zakręca, tam jest taki trochę wyższy teren i to była drugi ląd po drugiej stronie, a tutaj pomiędzy były po prostu wody bagna. Nie były to tereny uprawne, natomiast jako że były żyzne, no to zostały zmeliorowane i od początku dziewiętnastego wieku tutaj były intensywne uprawy. Najlepiej to gdzieś pod koniec, tuż przed drugą wojną światową, ten system melioracji, ale to nie były odwodnienia, to był system prawdziwych melioracji, czyli służących do utrzymania właściwych stosunków wodnych dla produkcji rolnej.
Poziomu wody, tak jest. Były zastawki, były kanały.
Tutaj przecież miejscami nawet się pierwsza klasa bonitacyjna zdarzała, jeszcze w paru miejscach jest.
To się pilnowało tego
Ale potem nastąpiła degradacja, była druga wojna światowa, po to, co się działo po, po wojnie, no to wszyscy, może niektórzy pamiętają, że nikt o to nie dbał, to wszystko uległo i weszły też inne procesy bardziej globalne, bo zmiana klimatu zmianą klimatu, ale jak osuszono tutaj te wszystkie torfowiska, to one zaczęły się utleniać, murszeć i siadać.
Gruntowej.
I potem woda zaczęła wracać, bo jak się zrobiło zagłębienie Niecka, to woda zaczęła tak czy inaczej wracać. Yy, przekształcenie torfowisk w pola uprawne no, jest możliwe na sto dwieście lat, a potem to zaczyna siadać i woda będzie z powrotem wracała. Taki jest cykl natury. Jakbyśmy poczekali jeszcze z pięćset lat, to torfowiska by się odbudowały. Ale no to gdyby nie było tutaj ludzi, a teraz są, jesteśmy, tak? Co gorsza, coraz więcej terenów uszczelniamy, powstają nowe budynki, za chwilę będzie nowy teren portu Gdynia, a to jest zlewnia tutaj i tam zamiast łąki, w którą woda może wsiąkać, tylko w niewielkim stopniu nadwyżka gdzieś przepływać, będziemy mieli beton, asfalt i to wszystko będzie odprowadzane. No i zadaniem jest inżynierów zapanować nad tym i to musi być w całości, całą zlewnią rozpatrywane, bo nie możemy sobie rozpatrywać kilku domów we wsi Kazimierz, bo je odwodnimy i to będzie działało przez rok, dwa, a potem przyjdzie większa woda z góry zlewni, tak, i to przestanie się wyrabiać. Trzeba projektować, myśląc o całej zlewni i to, co zrobiło to opracowanie retencja kropka p l, tam jest też wskazane, jakie tereny są możliwe do zabudowy i przyjmuje się, że musimy zrobić coś, co się wyrobi, jak już wszystkie inwestycje możliwe w danym terenie do zrobienia zostaną zrobione. Takie jest na dzisiaj podejście. To nie jest proste, zawsze się tam będą pewne odchyłki, jest to pewne gdybanie. No oczywiście dlatego dochodzą zmiany klimatu, które wszyscy gołym okiem widzą, ale to też są rzeczy, które można no, jakoś próbować przynajmniej ogarnąć.
Także dziękuję bardzo. Myślę, że temat został wyczerpany.
No ja tylko powiem, że to jest odległość w czasie po prostu, to o czym pan mówi, po prostu realizacja do określonego celu i dlatego tutaj interwencyjnie po prostu trzeba podejmować działania, żeby mieszkańcy i wszyscy, którzy korzystają z tych terenów, mogli dalej funkcjonować po prostu, tak? I dlatego takie uwagi są.
Dokładnie, ale kładąc przepust pod nowo remontowanym, trzeba zachować taką jego średnicę, nadmiarową na dzisiaj, żeby za pięć dziesięć lat nie trzeba było w trybie awaryjnym znowu go poszerzać i kłaść następnego.
Się trzeba określić.
To po stronie Rumi już się dzieje, gdzie, gdzie robimy przepusty olbrzymie, które się na dzisiaj zamulają, ale ta przestrzeń tam jest, do dna żelbetowego jest daleko.
sześćdziesiątkę.
Jak przyjdzie pora, to się odmuli i będzie gotowe, tak? Czy samoczynnie, jak będzie większy przepływ, zejdzie.
To prawo, tylko że przepustem jeszcze musi być miejsce do przeniesienia tego ładunku po prostu uregulowane, nieprywatne i to jest temat rzeka, ale myślę, że tutaj tej kwestii nie wyjaśnimy, dlatego te uwagi są jak najbardziej zasadne i będziemy na forach Rady po prostu poruszać.
Dokładnie. To, to są zadania, tak, na pewno nie na sołectwa, nawet nie dla gminy, to są zadania dla Wód Polskich. Za chwilę być może powstanie trasa ta czerwona, Via Maris, czy jak tam zwał, bo ruszyły i znalazły się pieniądze.
Co to jest chwila?
Chwila, no to jest dziesięć lat, piętnaście, tak, większość obecnych tego doczeka, ale proszę sobie wyobrazić, jaka olbrzymia jest powierzchnia takiej ekspresowej dwupasmowej drogi. Powierzchnia wyłączona z wsiąkania, tak, a woda tam będzie padała jak najbardziej i coś się z nią będzie robiło.
No tak.
Do tego powstaną drogi dojazdowe też szczelne, a taka droga wygeneruje rozrost tutaj hal. To, co już widzimy wzdłuż trasy kanału, powstają hale, mają utwardzone podwórka, tak, place manewrowe, a gdzie ta woda się ma podziewać?
Się dzieje.
Ale mają, przepraszam, w Rumi mają zbiorniki. Tak jak chodzę Kazimierską, te, na tym terenie inwestycyjnym, każda ta hala ma z boku zbiornik, gdzie zbiera tą wodę, tak?
Oczy, jeśli chodzi o Wrumi, bo tam też pracuję, no, tam są warunki już ustabilizowane i wydawane.
A my?
Tutaj od kilku miesięcy w Kosakowie warunki na nowe inwestycje też są wydawane w bardzo podobnym trybie. Czyli krótko mówiąc, masz zagospodarować wodę na swoim terenie, a jak się nie uda, no to będziemy dyskutować, ale na pewno masz ją zretencjonować, przetrzymać, wrzucać do sieci dopiero jak w niej będzie miejsce.
Zgodnie z zapisami planu y, miejscowego, który na dany teren obowiązuje.
Zawsze tak było.
I proszę pamiętać, że te parametry są bardzo ograniczone.
Ale u nas nie ma kanalizacji deszczowej.
Tak, ale tutaj właśnie.
To, to są dwie rzeczy. Jest plan miejscowy, ale jest też gmina jako właściciel sieci melioracyjnej i krótko mówiąc, Kowalski, plan planem, ale jeśli chcesz do mojego urządzenia zrzucać wodę, to masz to robić na moich warunkach.
Dokładnie, coś innego zupełnie.
Nie podoba się, to patrzymy na przepisy wyższe, czyli ustawę. Masz zagospodarować w całości na swoim terenie. Jak to zrobisz, to nas nie interesuje. My tylko sprawdzimy, czy dobrze zrobiłeś.
No i z tym sprawdzaniem jest na bakier.
Czyli jak, znaczy jakbym mógł teraz, czyli jak dobrze rozumiem,
Dobrze, to...
Ale
każdy, w tym gmina, Jest zobligowana do tego, by zagospodarować wodę z własnych gruntów we własnym zakresie. Nie ma prawa do spuszczania w grunty prywatne.
Tak jest.
Tak było zawsze.
Grunty prywatne nie ma prawa, chyba że za zgodą właściciela gruntu, że zawsze.
No i wracamy do początku, że gmina musi być wzorcem, a tego nie robi. Szereg wód po prostu próbuje podłączyć się.
Szanowni Państwo, e, ja chciałam dodać, bo tutaj to, co powiedział Pan Paweł, to właśnie próbujemy stawać się wzorcem, Panie Radny. Zmieniliśmy w ostatnich miesiącach, tak jak Pan Paweł tutaj zasygnalizował, warunki techniczne, jeżeli chodzi o zagospodarowanie wód opadowych i roztopowych na swojej działce, bo dotąd w miejscowych planach był zapis, że należy zagospodarować na własnej nieruchomości wody opadowe i roztopowe.
No.
Jest to podstawa, bardzo ważna podstawa, ona wynika z ustawy Prawo wodne. Natomiast to, co zrobiliśmy w ostatnich miesiącach, widząc, jak trudna jest sytuacja w gminie, jeżeli chodzi o opady i zalania, podwyższyliśmy parametr, jeżeli chodzi o ilość wody, którą należy zagospodarować, bo te opady, które mamy aktualnie, one są bardzo intensywne, nawalne albo też długotrwałe, tak jak ostatnio ten deszcz, który mieliśmy w lipcu, to siedemnaście godzin padało. I generalnie ten parametr podwyższyliśmy dokładnie ze stu sześćdziesięciu pięciu litrów na sekundę na hektar do trzystu pięciu litrów na sekundę na hektar. Czyli z parametru sto sześćdziesiąt pięć, tak jakbyśmy mieli zagospodarować, nie wiem, tak uogólniając sobie sto sześćdziesiąt pięć litrów w danej jednostce czasu, przerzuciliśmy to na trzysta pięć litrów w tej jednostce czasu. Czyli to pokazuje, że prawie dwukrotnie wzmocniliśmy ten parametr i każdy temu podlega, kto przychodzi aktualnie do gminy i chce uzyskać warunki, jeżeli chodzi o, e, kwestie wodne. Dotyczy to inwestorów prywatnych, e, małych, dużych, czyli pojedynczych inwestorów, którzy budują na przykład dom jednorodzinny, ale też jeżeli chodzi o domy wielorodzinne, ale dotyczy to też nas jako gminę.
Wszystkich.
Teraz rozbudowujemy szkoły w Kosakowie i też takie kryterium na siebie nałożyliśmy jako gmina, jako inwestora rozbudowy szkoły podstawowej w Kosakowie, więc jakby dużo robimy, dużo zmieniliśmy w ciągu ostatniego roku. Oczywiście no, te kwestie wymagają e, wielu lat jeszcze pracy, bo no, wiemy, że no, niestety te zaniedbania są wieloletnie, więc czeka nas bardzo dużo, dużo pracy.
Tak, ja, ja tu może pani wójt przer- pozwolę przerwać sobie. Te warunki to są na nowe projekty, które dopiero teraz zaczynają uzyskiwać pozwolenia i tak dalej.
Dobrze, żeby pan to podkreślił.
Natomiast z projektami, które mają ważne pozwolenia na budowę wydane wcześniej, nie mamy, gmina nie ma za bardzo mocy, żeby to coś z tym zrobić. Parametr, który przyjęliśmy, jest skopiowany z Rumi, bo w, dla Kosakowa nie ma jeszcze prognozy, choć może zostanie zlecona. Jest to prognoza na dwa tysiące pięćdziesiąt według średnio zrównoważonego modelu. Taki deszcz ma padać, ten piętnastominutowy deszcz o takim natężeniu ma padać W dwa tysiące pięćdziesiątym roku raz na dwadzieścia lat. Teoretycznie.
Teoretycznie.
No i jest to prognoza.
I tym miłym akcentem myślę, że tą rozmowę możemy podsumować teoretycznie.
<laughs> Tak.
Jak teoretycznie?
Także dziękuję Państwu serdecznie.
Pan jest teoretycznie.
Mam nadzieję, że, że pogoda okaże się bardziej sucha niż deszczowa i ten problem się powoli rozwiąże sam.
Kłamie.